Stulecie Mysłowickiego Stowarzyszenia Hodowców Drobnego Inwentarza, szóste Mistrzostwa Mysłowic w Badmintonie, Polska Liga Kickboxingu, Eco Myslo Ride. To wydarzenia, które odbędą się w Mysłowicach w nadchodzący weekend. Jest to program Nie przegap. Emilia Warchoł, witam serdecznie. W najbliższy piątek w Mysłowicach odbędzie się Święto Chwały dwudziestego trzeciego Batalionu Saperów. Obchody rozpoczną się o jedenastej mszą świętą, po której nastąpi przemarsz i złożenie kwiatów pod pomnikiem. W programie także pokaz musztry, wojskowa grochówka, konkursy, prelekcje, film oraz piknik militarny. Wstęp na całość obchodów jest bezpłatny. Od dziewiętnastego do dwudziestego pierwszego września w Mysłowicach świętujemy wyjątkowe wydarzenie. Stulecie Mysłowickiego Stowarzyszenia Hodowców Drobnego Inwentarza połączone z dożynkami miejskimi. Uroczyste otwarcie odbędzie się w piątek o godzinie siedemnastej w Ogrodzie Farskim Parafii na Kosztowach. Czekają na Was trzy dni pełne tradycji, rodzinnych atrakcji i wspólnego świętowania. Już w najbliższą sobotę w hali Mosir na Bonczyku czekają na Was wielkie sportowe emocje. O godzinie dziewiątej rozpoczną się szóste Mistrzostwa Mysłowic w badmintonie, a od jedenastej rywalizację podejmą zawodnicy Polskiej Ligi Kickboxingu. W sobotę w hali Siła odbędzie się memoriał Stanisława Padlewskiego w piłce siatkowej. Sportowe zmagania potrwają od godziny dziewiątej do szesnastej. Zapraszamy do wspólnego kibicowania i uczczenia pamięci wybitnego trenera. W niedzielę dwudziestego pierwszego września w Mysłowicach odbędzie się Eco Myslo Ride w ramach Europejskiego Tygodnia Mobilności. Rowerzyści, rolkarze, biegacze i miłośnicy Nordic Walking wyruszą z trzech miejsc o godzinie czternastej, by spotkać się na rynku. Na uczestników czekają przekąski, pączki, owoce oraz warsztaty i animacje. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję i do zobaczenia.